Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak rozłożyć treningi w tygodniu. Parę słów o regeneracji. Zapraszam. Propozycja tego tematu padła w jednym z komentarzy na fanpage'u. Musicie wiedzieć, że rozkład treningów w tygodniu jest częścią większego zagadnienia, jakim jest układanie planu treningowego. Jest to temat dość obszerny, dlatego postaram się go rozbić na kilka odcinków, ze względu na to, że założeniem moim było, aby odcinki nie trwały więcej niż pięć do dziesięciu minut, dlatego do rzeczy. Przede wszystkim w układaniu planu treningowego, jak i w rozkładzie treningów w tygodniu najważniejszy będzie cel treningu, czyli do czego on ma doprowadzić. Przykładowo, czy to będzie trening siłowy, czy to będzie trening wytrzymałościowy. Trening wytrzymałościowy cechuje się dużo większą intensywnością, w związku z czym najprawdopodobniej będzie potrzebny dużo dłuższy okres regeneracji po takim treningu. W treningu siłowym skupiamy się z kolei na objętości, a nie na tym, żeby organizm zajechać, w związku z czym czysto teoretycznie po takim treningu okres regeneracji będzie krótszy. Budowanie masy mięśniowej spotka się gdzieś pomiędzy tymi treningami, w związku z tym rozsądnie byłoby dać sobie więcej czasu na regenerację, ze względu na to, że rośniemy wtedy, kiedy się regenerujemy. Kolejny bardzo ważny aspekt to stopień zaawansowania. Im bardziej jesteśmy początkujący, tym więcej czasu nasz organizm potrzebuje, żeby się zregenerować, a im dłuższy jest nasz staż treningowy, tym trudniej zaskoczyć nasz organizm i tym mniej czasu będzie on potrzebował, żeby się zregenerować. Na czas regeneracji może też wpłynąć rodzaj treningu, jaki wykonujemy. Przykładowo, jeżeli wykonujemy trening F B W, Full Body Workout, okres regeneracji będzie nieco krótszy niż przy klasycznym splicie, ze względu na to, że w F B W staramy się doprowadzić do równomiernego zmęczenia wszystkich partii, a w splicie katujemy konkretne dwie, trzy partie przez cały trening. Takich zmiennych można by wymienić jeszcze wiele, bo dochodzi jeszcze chociażby tak prozaiczna sprawa jak to, ile macie w tygodniu czasu na trening. Dlatego nie chciałbym się zagłębiać w ten temat, a chciałbym Wam uświadomić, że najważniejsze jest wyciągnięcie wypadkowej z tych wszystkich elementów i ułożenie planu treningowego w taki sposób, żeby Wasz organizm miał czas na regenerację. I teraz, ile tego czasu potrzeba? Tutaj na pewno mogę Wam powiedzieć, że Wasz organizm będzie miał w dupie wszystkie książkowe zasady odnośnie tego, ile czasu potrzebujecie na regenerację. Dlatego bardzo ważną, a nawet bym powiedział, że najważniejszą i najbardziej przydatną umiejętnością w ogóle w treningu jest umiejętność wyczucia własnego organizmu. Musicie nauczyć się słuchać swoich mięśni i swojego organizmu i dostosowywać treningi do jego zapotrzebowań, a nie do zapotrzebowań własnych ambicji. Musisz nauczyć się rozróżniać, kiedy masz po prostu zły dzień, a kiedy się nie doregenerowałeś, bo się nie wyspałeś, bo miałeś trochę więcej pracy niż normalnie fizycznej, bo y, byłeś chory.
Przeważnie dni treningowe można ułożyć w sztywne ramy, czyli poniedziałek, środa, piątek, albo dwa dni treningu, jeden dzień przerwy, albo dzień treningu i dwa dni przerwy. Natomiast to, jaki sposób dobierzecie, powinno być uzależnione i oparte na podstawie właśnie analizowania swojego wysiłku fizycznego, czyli tego, co robicie na treningach i poza treningami, i na podstawie analizy własnego samopoczucia. Czyli jeżeli ten jeden dzień pomiędzy dwoma dniami treningowymi Ci wystarcza na regenerację i te dwa dni treningowe są naprawdę y, dobre i to były mocne treningi, to okej. Natomiast jeżeli ten jeden dzień odpoczynku to za mało, no to może wypadałoby wstawić dwa dni odpoczynku pomiędzy te dwa dni treningowe. Dlatego nie jestem fanem ustalania jakichś sztywnych ram treningowych typu poniedziałek, środa, piątek, dzień treningowy, dzień nietreningowy, ze względu na to, że Twój organizm nie rozróżnia, czy dzisiaj jest poniedziałek, czy dzisiaj jest piątek. Twój organizm rozróżnia dwa stany. Tak, jedziemy, dajemy do pieca, albo nie, stary, jestem zajechany, nie mam siły. Jedyne, co my musimy zrobić, to nauczyć się rozróżniać te dwa stany i wiedzieć, kiedy organizm jest gotowy do pracy, a kiedy należy dać mu jeszcze odpocząć. Jedyny sztywny zarys planu, jaki mógłbym tu ewentualnie zasugerować, to plan dla zupełnie początkujących, full body workout. I tutaj progresja rozkładu dni treningowych wyglądałaby następująco. Jeden dzień treningu, dwa dni przerwy. W momencie, w którym poczujecie, że jesteście już gotowi na dodanie większej intensywności, robimy jeden dzień treningowy, jeden dzień przerwy i ten układ kontynuujemy również do momentu, w którym poczujecie się już gotowi na zwiększenie intensywności i wtedy przechodzimy do planu dwa dni treningowe i jeden dzień przerwy. I taki układ myślę, że można już długo, długo sukcesywnie realizować. Jeśli chodzi o wypoczynek, to rozróżniamy wypoczynek aktywny i bierny. Wypoczynek aktywny to wszelkie lekkie aktywności fizyczne, tak zwana rekreacja, czyli jakieś rolki, rower, bieganie, foam rolling, czyli rolowanie. I taką formę wypoczynku bym polecał ze względu na to, że przyspiesza ona regenerację mięśni potreningową. Natomiast od czasu do czasu dobrze by było też wypocząć zupełnie nie robiąc kompletnie nic, czyli klasyczne leżenie bykiem. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, ewentualnie na fanpage'u. Piszcie również propozycje kolejnych tematów na odcinki. A ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki. Siła.